To jest... Mowę mi odjęło.
Wcale się nie dziwię, bo to jest niesamowite, co oni tutaj zrobili.
Słodki Jezusienku, Nathan!
Zobaczcie, w środku dżungli, na bezludnej wyspie.
Jej jednak nie odjęło.
Takie miasto.
Jak myślisz, ile oni to budowali?
Lata, a nawet dekady.
Cholera.
Jakim cudem udało im się utrzymać tak?
Nawet nie wiadomo, gdzie iść. Tu jest tyle miejsc. Jest tyle miejsc, ja chodzę koło jakiejś studni.
Chodzi mi o to, że już pomijając ten skarb, odkryliśmy coś niezwykłego.
<laughs> Zobaczcie, tawerna. Domy. Dzwonnica, czyżby kościół i ratusz? Ale natura wygrała. Zobaczcie, jakie wielkie drzewo wychodzi z tego budynku.
Alcazar widziałby to inaczej.
Nie dasz się nam tym nacieszyć, prawda?
Okej, cieszmy się, ale pamiętaj, po co tu jesteśmy.
Uwierz mi, że pamiętam.
No, tylko przypominam.
W porządku.
Aż szkoda, że ściągnęliśmy tutaj całych tych, kurczę, łobuzów wszystkich od Nadine i od Rafe'a. Bo to jest tak piękne. Zobaczcie, jakie lampy zrobili. To chyba były lampy jeszcze na naftowe raczej, prawda? Tyle zakamarków, w które by trzeba zajrzeć. No co tam, braciszku? Z krzesłem mam rozmawiać? No, zobaczcie, przy stalowych kuflach, jak za starych dobrych czasów.
Niezły widok.
Hej, zdrów.
Tak, zdrówko.
Co oni tu robili?
Co oni tu robili?
Koloniści?
Tak. No wiesz, tak sobie żyjesz wśród sławnych piratów i co dalej?
No wiesz, relaksujesz się, w pełni wyciszasz, sączysz sobie grog.
Hmm?
Niczego sobie życie.
No w sumie. Tyle, że co dzień mijasz posąg Avery'ego. <laughs> Jak myślisz, ciekawe co by było, jakby życie potoczyło się inaczej.
Gdybyś na przykład został tym magikiem?
To była niezła opcja.
<laughs> Nie, to nie była niezła opcja.
Dobry byłem. Wiesz co, zazdrościsz mi.
Niech ci będzie.
I tak od zawsze.
Nie, ale serio. Jak wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy nie zaczęli gonić za umarlakami i ich skarbami? Myślisz, że prowadzilibyśmy takie normalne życie?
Normalne. Czyli cała rodzinka zebrana przy świątecznym stole. Wszyscy oglądają zdjęcia bobasów. Coś w ten deseń? Nie, ja dziękuję. Nie dla mnie. Nie narzekam na swój los.
Tak, już to słyszałem.
No weźmy. Mamy życiowego farta.
To ma być fart.
Tak, oczywiście siedziałem przez 15 lat, ale to tylko kwestia spojrzenia.
No tu się zgodzę, to znacznie lepsze niż odsiadka. Cóż, w kufelku pusto.
W drogę, chłopaki.
Zgadza się, obsługa jest tu raczej do bani.
Dobrze, że my chociaż możemy dzięki tym grom przeżyć takie przygody. Bo niestety na co dzień to jest jak jest. Praca, praca, praca. Nudy, nudy, nudy. Chodźmy, zobaczmy. Spróbujmy chociaż przez chwilę nacieszyć się samotnością w tym mieście, bo niedługo na pewno no nie będziemy tutaj sami. Taka kolej rzeczy. Do skarbów jest zawsze wielu chętnych. Kurczę, takie piękne miasto do zwiedzania. Tyle miejsc, w które powinniśmy zajrzeć. O, co my tu mamy? Co to jest? Dlaczego możemy to wziąć? Wiecie może, co to jest? Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie. Ale tu jest pięknie. Ciekawe, co się stało z tymi piratami.
Zamknięte. No jasne.
Zamknięte, ale może się da tu jakoś wejść inaczej. W końcu połowę z tych ścian jest rozwalonych. Może dachem. Jeszcze raz wykorzystajmy sobie to może w tę stronę. Kurczę, na pewno by się tam dało wejść. Co ty, Nate, nie wejdziesz tam? Może z drugiej strony. Wyskoczmy tędy. Bardzo bym chciał tam wejść. Ale chyba teraz nie jest nam to dane. Tak patrzę, patrzę nad możliwością wejścia tam, bo jakiś jest powód, że jest to zamknięte. Nasz braciszek nic nie sugeruje.
Ja wiem, że powinniśmy iść do tego budynku przypominającego ratusz. Ale dajcie mi jeszcze chwilę. Jasna cholera. Teoretycznie tam się powinno dać wejść, tylko jak? Czemu, Nate, nie chcesz wejść wyżej? Chyba nic z tego. Można by po tych gzymsach pokombinować, ale... Dobra, zamknięte to zamknięte, szkoda. Bo czuję, że mogłaby tam na nas czekać jakaś fajna tajemnica. To co, zerkniemy tutaj?
Ej, Sam, patrz na to. Kuźnia.
O kurczę, Kordylas?
Wykuwali tu szable.
Piękny.
Broń się, ty parszywy psie!
Przydać. Uuu.
Nieźle.
Bo ja tylko udawałem.
Tak, tak, wiem.
Bo oni tak robili.
Jasne, jasne.
<laughs> Wina sprzętu.
Piratem nie zostanie.
Lepiej dla nas, że tak to się tak skończyło. Co dalej tutaj możemy fajnego zrobić?
Myślisz, że handlowali z innymi koloniami?
Myślę, że tak.
Nawet jeśli, to nie na tej wyspie. Inaczej miejsce zostałoby odkryte.
To racja. Jak oni zrobili, że tak wielką wioskę, to za mało powiedziane, to jest miasto.
Sam chodź coś zobaczyć. To chyba jakiś piracki kodeks.
Artykuł 5 kodeksu. Kurczę, jak się tam dostać? Co my mamy tutaj?
O, myślałem, że tu nie obowiązywały żadne reguły.
Zobaczmy. A jednak.
Nawet statki pirackie miały swoje kodeksy.
Tam coś jest. Ja wiem, że tracimy czas. Tak chodząc, ale tu coś zdecydowanie jest. Dobra, myślę, że tam się dostaniemy w inny sposób, ale po prostu idźmy dalej. O, co tu mamy?
Ej, tu chyba jest jakieś przejście albo coś w tym stylu.
No, na pewno. Proponuję w nie przejść. Co ty na to, Nate? Przejdziemy? Kurde, no wiesz co, Nate? No dobra. Poszukajmy innej drogi. Skoro nie są chłopaki zainteresowane tym, żeby iść tędy, przejdziemy tędy.
Jeszcze rzucimy okiem tylko na to, co tutaj mamy. Jakiś skarb. Waza. Zerknijmy na górę. To jest niesamowicie ciekawe, co oni w tej wiosce mieli.
Na to tu mieszkały rodziny.
Tak, to...
Zobaczcie.
Gdzie się u licha wszyscy podzieli?
Jaka laleczka.
Porwało ich do Królestwa Niebieskiego?
Z czego ona jest? Jakby z trzciny, z liści ususzonych? Coś tego typu. Niesamowita sprawa. Tutaj także sobie nie damy rady, żeby przejść. Więc chodźmy tutaj na dół. Nie ma co chyba błądzić. Zobaczcie, co natura zrobiła z tym miastem.
Kapitan Avery. Zastanawiałem się, kiedy go spotkamy.
Nie możemy sobie wejść do niego.
Co to za znak?
Natrafiłem na kilka takich, jak cię szukałem.
Kto oznaczał te miejsca? To kolejny symbol?
Czyżby mieli jakichś wrogów?
Nie, nic mi o tym nie wiadomo.
Może jacyś najeźdźcy? Ci ludzie na pewno mieli pełno wrogów.
No, dobrze mówisz.
Ale jak znaleźli to miejsce? Bo że piraci grabiący setki, tysiące ludzi,
Jak widać, nawet piracka utopia nie obejdzie się bez paki.
to na pewno mieli wrogów.
Pirat aresztujący innego pirata? Zalatuje hipokryzją, nie sądzisz?
No wiesz, w każdym stadzie są czarne owce.
<laughs> Może trochę. Jakiś skarbek. Dobrze, co dalej? Tu mamy co? Spróbujmy zerknąć tutaj. Jednak gra chyba chce, żebyśmy zwiedzali te wszystkie miejsca, bo definitywnie nas prowadzi tutaj, żeby... No zresztą nie da się inaczej przejść, no to ciężko uważać inaczej, że gra nie chce. Zobaczcie, tu niby schody, ale zastawione.
Tędy, idź za mną.
Co my tu mamy?
To chyba jest jakiś tunel.
Hej, Sam, chodź tutaj. To wygląda ciekawie.
Jakieś ślady tam były. No nie wyglądały zbyt dobrze przed chwilą. Patrzcie. Zombie? Normalny gość. Zombie? I normalny gość.
Co to za tunel? Ślepy zaułek.
Dziwna sprawa. Te tunele wyglądają mniej wyględnie niż reszta zabudowań.
Jakby je budowano w pośpiechu.
No, właśnie.
Czyżby uciekali?
To chyba jakaś kryjówka.
Tak, ale przed kim się ukrywali? Przed swoimi?
Może się później uda dostać tamten skarb, który widziałem.
Zobacz. To chyba układ dzielnicy handlowej.
Tak i bum. Oto nasz skarbiec. Tu jest wieża.
Co oni kombinowali?
Tak jakby chcieli zaatakować swoje miasto. Ja się jeszcze deczko wrócę do tego skarbu. Gdzie on tutaj był? Kurde, jak tam był, tam się na pewno jakoś dało wleźć. Jak strzelę, to mi to nic nie da, bo to poleci gdzieś dalej. No dobra. Szkoda amunicji teoretycznie, ale przynajmniej na Vicie. Nie wiem, czy graliście w Uncharted na PlayStation Vita. Tam dało się coś takiego zrobić. Jakaś pseudodrabinka. A to jest chyba miejsce, które ostrzelałem. No i głupi Bartek, po co to było strzelać? Nikogo tu jeszcze nie ma. Aż dziwne, że jeszcze tutaj nie dotarli. Dobrze. Patrzmy dalej. Anioł porośnięty mchem. Znowu natura wygrała.
To nasza droga. Okej, spróbujmy. Widzę światło na dole.
Ło, ho, ho! To jest po prostu jedna wielka dziura pod tym miastem. Jak to w ogóle jest możliwe?
Ej! Znalazłem dalszą część kolonii.
Jasna cholera. No to już jest niesamowite. Udało się. O kurde. Nie jesteśmy sami.
O cholera! Nathan!
No nie o to mi chodziło. Czyli oni są dużo, dużo, dużo przed nami. Są już na miejscu.
Jasna cholera, dwa razy się zabić w takim prostym elemencie, który zresztą raz mi już wyszedł. Jeszcze raz, rozbujajmy się. Już nie mogę niżej zejść. Jeszcze raz, powolutku. I jeszcze raz.
Ktoś zdał raport Nadine?
Dobra, do krzaków.
Ci. Zobacz.
O nie. Shoreline.
Chyba nas nie zauważyli.
I niech tak zostanie.
Dobra, nie wychylaj się.
Chciałem ci powiedzieć to samo.
Tak, tak.
Okej. Tutaj sobie zakończymy ten odcinek. I za chwilę wracamy do podbijania Libertalii i do odkrycia, co jest w tym budynku. Dzięki i na razie.